Berlinie, jak jest napracowany butelkami, to on pójdzie się wykąpać, że on będzie gadał do roboty, musisz iść wykąpany, czy coś tam. A czy oni się kąpią każdego dnia? No nie. A latają po mieście każdego...
Sądzę, że się pojawią wspólne kroki, że po prostu to wszystko zwolni, bo przede wszystkim za szybko, że tak reagujemy.
Tak, mówisz, człowiek. Tak.
Ja bynajmniej reaguję, więc mogę teraz słuchać o sobie. A jeśli po prostu trzeba to
Większość emerytów tylko, tylko ty, tylko co? Ja ci mówię, spieprzaj mi się, jak jesteś emeryci, emerytem, wypierdalaj stąd.
Nie wiem, może po prostu nie jesteś tą osobą.
To nie kanał dla emerytów. I ja powiedziałem, co ja myślę na temat emerytów. Emeryci mają swoje kolorowe szkło, mają swoje działeczki, gdzie muszą kupić nasionka już przerobione z ogóreczków, z pomidorków. Potem jak one wyrosną, te ogóreczki, to im się plamki pojawiają i trzeba biegiem iść do ogrodnika kupić spryskiwanie. Trzeba spryskiwanie, bo ogórki się popsuły. Słuchaj, ty emerycie, jeden z drugim. Te ogórki już są zarażone i te twoje pomidory, żebyś ty to kupywał już zarażone, one się będą zarażone, już wyrosną, żebyś ty dalej mógł lekarstwa dla nich kupywać i był kurwa naiwny i latał kupywać te opryski na te ogórki, na te
Bardzo fajnie, bardzo miło. Ja tutaj